Abraham Prochownik, legendarny Żyd, który miał zostać księciem Polan. W polskiej tradycji pojawia się wiele postaci, które obrosły legendami, często pełniąc rolę symboliczną w opowieściach o początkach państwowości. Jedną z takich postaci jest Abraham Prochownik, tajemniczy Żyd, który według przekazów miał zostać wybrany księciem Polan po obaleniu okrutnego władcy Popiela. Choć historia ta nie znajduje oparcia w faktach historycznych, odgrywa znaczącą rolę w legendarnych opowieściach o początkach dynastii Piastów. Początki legendy, Księstwo Polan i obalenie Popiela. Legenda o Abrahamie Prochowniku wywodzi się z czasów, kiedy Polanie, jedna z wczesnych słowiańskich grup plemiennych, zaczynali budować zręby swego państwa. Władza w ich państwie była wówczas często opisywana jako niestabilna, a Popiel, według podań, był ostatnim z dynastii, którego rządy przyczyniły się do chaosu i upadku. W 842 roku, zgodnie z legendą, doszło do obalenia Popiela przez lud Polan. Po tej rewolucji pojawiła się potrzeba wybrania nowego władcy, a kandydatem, który miał rzekomo otrzymać propozycję objęcia tronu, był właśnie Abraham Prochownik. Wydarzenia te nie są jednak potwierdzone w żadnych wiarygodnych źródłach historycznych, co wskazuje na ich legendarny charakter. Dwa warianty legendy. Historia ta ma dwa główne warianty. Pierwszy z nich mówi o tym, że Piast, przodek dynastii piastowskiej, która miała zapoczątkować polską państwowość, siłą wtargnął do domu Abrahama, gdy ten modlił się i zażądał, by to jemu, a nie Abrahamowi, przypadła godność książęca. Prochownik, będąc człowiekiem pobożnym i skromnym, odstąpił od tego zaszczytu, co umożliwiło Piastowi objęcie władzy. W drugiej wersji, to sam Abraham miał zachęcić Piasta do przyjęcia godności książęcej, odmawiając tytułu na rzecz słynnego przodka Polan. Ta wersja akcentuje moralny autorytet Abrahama, który kierował się dobrem wspólnoty i umiejętnością dostrzeżenia odpowiedniego kandydata na przywódcę. Drukowana wersja legendy. Pierwsza wersja tej opowieści pojawiła się drukiem dopiero w XIX wieku, kiedy to Roman Zmorski, pisarz i zbieracz folkloru, opublikował ją w swoim zbiorze Podania i Legendy Polskie z 1854 roku. W przedmowie do tego zbioru Zmorski zdradził, że początkowo zamierzał opracować naukową rozprawę historyczną na temat tej legendy. Sen, w którym zobaczył siebie jako kontynuatora pracy niedocenianych historyków, takich jak Maciejowski, Wiśniewski czy Łukaszewicz, skłonił go jednak do porzucenia tego pomysłu i opowiedzenia historii w formie bliższej ludowej legendzie. Wersja Zmorskiego, mimo że nie jest oparta na faktach, nawiązuje do szerszych tendencji romantyzmu, które idealizowały przeszłość i dawały szczególne miejsce postaciom symbolicznym, mającym ukazać ważne momenty narodowej historii. Abraham Prochownik w tej wersji staje się postacią nieco mistyczną, symbolizującą w pewnym sensie przełom między starym porządkiem a nowym, reprezentowanym przez Piastów. Ciekawostki. Niehistoryczność legendy. Żadne wiarygodne źródła nie potwierdzają istnienia Abrahama Prochownika, a samo pochodzenie tej postaci, jak i jej znaczenie, pozostaje przedmiotem domysłów.
Legendy o nim należy traktować jako element folkloru, a nie jako zapis historyczny. Znaczenie Piasta. W obu wariantach legendy Piast, późniejszy założyciel dynastii piastowskiej, jest postacią kluczową. Legenda Abrahama Prochownika w ciekawy sposób uzupełnia opowieści o początkach tej dynastii, podkreślając ważność wspólnoty i skromności w wyborze władcy. Zmorski i sen o historykach. Roman Zmorski w przedmowie do swojej książki z 1854 roku przyznaje, że jego początkowy zamiar napisania naukowej rozprawy upadł po niezwykłym śnie, w którym widział siebie jako kontynuatora pracy takich historyków jak Maciejowski czy Łukaszewicz. Dzięki temu senowi Zmorski postanowił przedstawić historię w bardziej literackiej, romantycznej formie. Znaczenie legendy dzisiaj. Chociaż legenda o Abrahamie Prochowniku jest niewątpliwie wynikiem XIX-wiecznej twórczości literackiej, ma ona znaczenie jako element polskiego folkloru. Pokazuje, jak historia i mit mogą się przenikać, tworząc opowieści, które mimo swojej fikcyjnej natury mają silny wpływ na świadomość narodową i wyobraźnię zbiorową. Współczesne badania nad legendami tego typu koncentrują się na ich roli w kształtowaniu tożsamości oraz ich literackich i symbolicznych wartościach. Podsumowanie. Legenda o Abrahamie Prochowniku jest jednym z fascynujących elementów polskiej mitologii narodowej. Choć trudno mówić o historycznej prawdziwości tych wydarzeń, opowieść ta jest przykładem na to, jak mity i legendy mogą pełnić rolę ważnych narzędzi w narracji o początkach państwowości. W tym przypadku Abraham Prochownik symbolizuje zarówno skromność, jak i mądrość, które przyczyniły się do powstania nowej dynastii w Polsce.